Widzowie, napiszcie mi w komentarzu, jak tam się bawicie na wakacjach, bo ja musiałem wrócić do szkoły. Właśnie stoję przed nią i pójdziemy na lekcję, aby się uczyć. Dzisiaj stanę się najmądrzejszy w Minecrafcie. Już przeszedłem właśnie ze swoim ołówkiem i notesem. Dzisiaj będę zapisywał wszystko tutaj. Tak samo mam książki przygotowane, jedną, drugą. Nawet mam jabłko, które jest z książki i będę mógł zjeść to jabłko, aby dostarczyć jak najwięcej wiedzy. A zobaczycie, jak ja będę mądry, jaką będę miał głowę. <laughs> Haha, oglądajcie samego końca, ja wchodzę do środka, a wy możecie wejść z łapeczką w górę. Może spotkamy innych uczni, którzy tutaj są, uczniowie. Halo, dobry, witam, witam.
O, cześć, witaj.
Widzimy się w szkole z powrotem.
Cześć, SmileSlow.
O, teraz elegancko, mój braciak, tutaj jest moja dziewczyna. I teraz musimy gramy sobie w piłkę, ale teraz idziemy się uczyć. Książki, książki. I stanę się najinteligentniejszy. Będę miał rozwiązanie na wszystkie zadania. Będę potrafił wszystko wymyślić w Minecrafcie. Nowe rzeczy, nowe itemy. Wszystko dzisiaj wymyślę. <laughs> Wchodzimy do środka, a wy widzowie wejdźcie z łapeczką w górę i subskrypcją. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału, tam na dole taki czerwony przycisk. A każda subskrypcja to jest jeden widz więcej, czyli jedna osoba więcej. Jedna osoba równa się 1 plus 1 plus 1 równa się milion i zbliżamy się miliona. <laughs> Moje rozwiązania. O, jesteśmy tutaj. Nauczyciel już czeka w klasie. Wejdźmy, siadnijmy sobie. Tutaj Sebek, Patrycja.
Ja chcę koło ciebie.
Jesteśmy na lekcji i dzisiaj nauczyciel będzie nam dawał zadania. O, mamy tablicę i weźmy to, rozwiążmy. Ja kładę swoje tutaj, czekaj, książki, rozłożę je. Czekajcie, oj, <laughs> jedna aż lewituje. Postawię je może na ziemię. Mam dużo książek zabranych ze sobą, to są moje książki. Mam też notes, żeby sobie zapisywać. Patrzcie, tutaj z ołówkiem wraz. Kolejne książki otwarte, możemy czytać się i się po prostu uczyć. Uwaga, nauczyciel nas przywitał. Witam wszystkich na lekcji matematyki.
Dzień dobry.
A ja matematykę, no tak nie lubię. A wy lubicie, Patrycja, Sebek?
No, ja bardzo lubię matematykę.
No ja nie do końca.
To mój ulubiony przedmiot.
Będzie ciężko, nie? Dobra, uwaga, zaczynamy. Muszę rozwiązać dobrze. Zadanie pierwsze. Patrzymy, co nam nauczyciel zada. Moja głowa powinna z czasem rosnąć, gdy będę się uczył więcej, więcej. Dobra, mamy 12 plus 2. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. A wy wiecie, Patty, Sebek?
Tak średnio.
No zgadniecie, ile to jest? No powiedzcie. No ile?
23.
Ile?
23.
23? <laughs> Źle! Źle, a ty, Patrycja, ile to jest?
Nie, ja myślę 32.
<laughs> Nie potrafią, to jest 14. 14, kto zgadł? Uwaga, nauczyciel teraz pokaże, kto zgadł. Napiszę imię albo nick, uwaga, kto zgadł, no kto? Brawo, SmileSlow, czyli ja zgadłem, tak jest!
Ja wiem, ja wszystkie porównania będę znał w jednym paluszku. Ha, będę więcej się uczył i uczył i uczył się. Dobra, lecimy z drugim zadaniem. Będzie chyba jeszcze cięższe. I muszę wszystko... 10 razy 10? No to jest proste. Ja wiem, ile to jest.
Oj, oj.
To jest...
To będzie z 30.
<laughs> 1000 nie, źle.
1000.
To jest 100. <laughs> Czy zgadłem? Uwaga, czy zgadłem to równanie? To jest równe stówka, równa stóweczka. Uwaga, brawo SmileSlow, tak zgadłem. Uhuhu! Tak jest.
Ale ty jesteś mądry, skąd ty to wszystko wiesz?
Więcej, więcej zadań. Więcej nauczyciel, ja wszystko zgadnę. Ja potrafię liczyć, muszę dużo uczyć się, dużo uczyć się. Jak najwięcej muszę czytać i się po prostu uczyć. Uwaga, zadanie trzecie, teraz będzie trudniejsze. Zadawaj pan szybciej, szybciej. Nie mogę wytrzymać, chcę znać każde równanie, chcę odpowiedzieć na wszystko. Ja potrafię, ja umiem. No uwaga, co to będzie? Co to będzie? 777 razy 651? Co? Jak?
Ile?
<laughs> Ja, to jest ciężkie, to jest bardzo ciężkie.
Co to za trudne równanie?
Jo, dobra, ja zgaduję.
To będzie milion.
Nie, to nie jest milion. To jest 5 tysięcy, nie, 500 tysięcy 5 827. 500 tysięcy 5? Coś takiego. I uwaga, czy zgadłem? <laughs> Nauczyciel sam myśli, on nie wie, o co chodzi. <laughs> Nauczyciel ma sam ciężko to w ogóle obliczyć. I jak, nauczycielu, dobrze odpowiedziałem? Dobrze, dobrze, to jest ponad pół miliona. Tak, zgadłem, brawo!
Ej, SmileSlow?
Równanie zostało zgadnięte przeze mnie, wszystko potrafię zgadywać.
Coś ci się w głowę stało.
Coś się stało z twoją głową. Co ty masz na głowie?
Co się stało z moją głową? Co się stało z moją głową? <gasps> Coś mi wystaje.
Mózg? To chyba jest mózg? Coś ci wystaje.
Faktycznie? Jo, ja mam mózg, patrzcie na to u góry!
Ja!
Moja głowa się lekko powiększyła.
Dlaczego on ci wyszedł z głowy?
Ej, widzicie tam u góry?
To chyba od myślenia.
Chyba jesteś za mądry właśnie. On się powiększył od myślenia.
Mój mózg wyleciał. A widzisz cały, Patrycja? Tutaj tak się schylę?
No widzę go.
Weź go przybliż. <laughs> Ja.
No przybliżyłam mu, on ci wyszedł, on się nie mieści w tej głowie.
Ej, mi mózg wywalił, widzowie, słuchajcie, staje się mądrzejszy, tak jest. Muszę liczyć więcej, liczyć więcej, więcej, więcej. Chcę więcej, nauczycielu, dawaj mi to równanie. Chcę zgadnąć. Kolejne zadanie, kolejne zadanie. Jeszcze trudniejsze mi daj. Dawaj, dawaj, nauczycielu. A później możemy pójść, ja wszystkie kąty, prostokątny obliczę, ja jestem najmądrzejszy, stanę się bardzo inteligentny. Uwaga, zadanie czwarte. Zgadnijmy teraz to zadanie. Jakie on nam tutaj zada? 60 tysięcy razy 57? Ja!
O ile?
Ja nie mogę.
Wy to zgadniecie?
Nie mam pojęcia.
Dacie radę?
Jakieś 5 miliardów, nie wiadomo czego.
Nie, <laughs> źle, za dużo. Ja znam, ja znam. 60 tysięcy razy 57 to jest, uwaga, 3 miliony. 3 miliony, czekaj, liczę, liczę, liczę.
3 miliony, 3 miliony, czekaj, mój głowa, nie mogę zgadnąć, muszę zgadnąć, muszę zgadnąć, zgadnę to, zgadnę to, ale mi się głowa kręci, to jest 3 miliony, 3 miliony 420 tysięcy. I czy zgadłem? 3 miliony 420 tysięcy. Uwaga, czy to będzie poprawny wynik? Wow, brawo, zgadłem! Widzicie?
Wow.
<laughs>
Jak ty to robisz?
Wow, ale ty jesteś kozak.
Super, jak ja się cieszę, jestem najmądrzejszy i co, i co, nauczycielu? Nie załamiesz mnie, nie załamiesz mnie,
No
Ej, wiesz co?
widzicie?
kozak ty, ale tobie głowa
Co?
Znowu ci urosła chyba głowa, ona jest jakaś
chyba urosła jeszcze bardziej.
Co? Co się stało?
większa. Ona cały czas ci rośnie.
<gasps> Jaką ja mam łepetynę?
Jaka duża głowa.
Ej, patrzcie, mi głowa rośnie od liczenia. Staje się jeszcze mądrzejszy.
Wow.
Jo, no nieźle. Im więcej liczę, im więcej wykonuję różnych rozwiązań, to mi głowa rośnie. A co mam w środku, widzicie to? Coś tam się
Ja
No ten
wystaje.
widzę, tam jest taki
mózg, on coraz bardziej wystaje, no.
Taki mózg, tak?
mózg.
Mózg.
Tak, tak.
Tak, tak, tak.
Jo, ale niesamowity widzowie mam, uwaga. Główka pracuje, SmileSlow, nauczyciel napisał. Dobra, teraz chcę coś zręcznościowego, chcę coś innego. Panie nauczycielu, wyjdźmy, chcę wszystko obliczyć, ja jestem najmądrzejszy, wszystko zrobię. Ja mogę wam obliczyć kąty, co tylko zechcecie. Uwaga, za mną, idziemy za nauczycielem. Nauczyciel mnie teraz sprawdzi w coś innego. Jesteśmy teraz właśnie na sali gimnastycznej. Zobaczymy, czy tutaj mi głowa pomoże. Ona coraz to rośnie. Oglądajcie dalej. Zobaczymy, do jakiego momentu aż mi urośnie, jaka będzie wielka. Uwaga, wystawił teraz tarczę. Muszę obliczyć kąty lecenia, ale czego? Czekaj. Rzucił tu łuk. Ej, mam łuk, dostałem. Teraz chyba będziemy strzelać do tej tarczy. Wow, będę musiał celnąć. Nauczyciel coś pisze. Uwaga, będzie jakieś zadanie. Zobaczymy, co tutaj teraz muszę zrobić. Musicie trafić w środek. Teraz trzeba w środek walnąć ten cały. Tylko muszę obliczyć wszystkie kąty, aby ta strzała idealnie tam trafiła, poleciała. No zobaczymy, tutaj napisał obliczyć kąt trafienia. Wow, żeby celnąć w sam ten środek idealnie. No dobrze, no to dawajcie. Pierwszy zaczyna mój brat, albo nie, moja dziewczyna.
Poczekaj, bo jeszcze mi daje łuk, o i dostałem...
Patty, Patty, dawaj, zaczniesz.
Ja jeszcze nie mam tego łuku. O, dziękuję, już chyba mam.
No okej, no to Patty, uwaga, będziesz teraz strzelała. Weźmy to, rozwalmy.
A gdzie trzeba stanąć? Tutaj?
Nauczycielu,
Tutaj jest
Jeszcze mi, panie
teraz nie
dobrze?
nauczycielu.
potrzebujemy tego. I strzelajcie, zobaczymy. Patty, zobaczmy, czy jej się uda.
To załóżmy, że to jest ta linia. Dobra, ja strzelam, uwaga.
Musisz dobrze obliczyć, e? Uwaga, no nawalaj, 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 nawalaj. Czy trafisz, czy trafisz? Uwaga. I gdzie to wleciało? Gdzie to? <laughs>
A ja nie mogę trafić, no.
Ja, wow, z boku, ale słabo
O, coś się udało, ale tam na końcu jakimś... O.
To teraz ja.
trafiłaś z boku. No a teraz mój brat.
Teraz ja.
Żadna próba mi nie wyszła.
Zobaczymy, traf, tutaj, o, prawie blisko byłeś, gdzieś troszeczkę wyżej, troszeczkę niżej. Musisz tu w tarczę, nie, nie, nie w bramkę, tylko w tarczę.
Dobra.
Prawie? Wszystkie strzały lecą tutaj niżej. O, prawie, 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 byłeś jak? <laughs> Słabo.
A, coś mi nie wychodzi.
Musisz na środek. Oni nie potrafią, ale czekajcie. Trafię się teraz u góry. Ja obliczę kąt, teraz ma kolej. Ja obliczę kąt, pozbieram te strzały, obliczę kąt.
Dobra.
Muszę to trafić na lewo i prawo z przejściem x5, y, z, 2 plus 4, 38, kąt stopni 80 do 120, obrót na lewo, 50, ok. Podejść, rozbiegnąć się, nie, stać w miejscu, x, y, kąt nachylenia 450, nie, stopni, 180 stopni. Ok, ja już obliczyłem to, uwaga, patrzcie, obliczyłem. Mój mózg pracuje. Uwaga, uwaga, czy celne? Kąt 30 stopni, na środek, na środek, na środek. Uwaga, uwaga, uwaga. I <laughs> Widzieliście to? Widzieliście?
Wow, ej, trafił za
No,
Widzieliście?
pierwszym razem.
już przy pierwszej próbie właśnie.
I ja za pierwszym razem. No, widzicie, jak ja myślę? Patrz to, patrz to. Jak cały czas środek nawalam. Jak idealnie.
O nie, w sam środek!
Wow, to ci wyszło.
Jak ci to wyszło?
Widzicie to?
Wow!
<laughs> Jestem najlepszy, jak ja wbiłem w sam środek, a wy cieniasy?
Jak ty to robisz?
Hahaha. Muszę liczyć więcej, liczyć więcej, więcej liczyć. Myśleć, myśleć, jeść więcej, czekaj, jem jabłko z książek, jem jabłko z książek, tak, zjadłem. Więcej myślenia, więcej liczenia, więcej liczenia.
Ty, ale tobie już naprawdę głowa urosła.
Myśleć, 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 myśleć.
Ona już jest tak duża, ta twoja głowa, że szok.
<gasps> Jaka gigantyczna, patrzcie, jaką ja mam głowę.
Jo, ty się zmieścisz się w tych drzwiach?
Jo. Nie wiem, czekaj, uwaga, moja głowa się nie mieści normalnie. <laughs> Jaką miałam wielką łepetynę, chłopie. Ej, a zobaczcie mi do mózgu.
Jo.
Czekaj, Patrycja, weź tu stań na ten blok, zobaczymy. Albo ziemię weź, czekaj, wykop i weź, zobacz, jaką ja mam głowę u góry.
O, weź tutaj.
O, tutaj sobie stań, na tą ziemię stań sobie. Podsadź się jeszcze wyżej, masz tu ziemię, podsadź się wyżej.
Jo. Ale widać idealnie, powiem ci.
Tak widać?
Tak, tak, masz niezły mózg.
Teraz widzisz? Jo, co ja mam tam u góry? No, gigantyczny mam mózg.
On tak wychodzi ci z głowy, szok.
Ho, ho, ho. Ale niesamowity, ja mam taką wielką głowę, widzowie.
Ale głowa. Wow.
Ja co chwilę myślę, mój mózg rośnie, rośnie, moja głowa cały czas rośnie. Zaraz nam mi eksploduje od tego liczenia. Dobra, co teraz będzie, co teraz będzie?
Dobra, musisz tutaj, będziemy rzucać.
Nauczyciel ma piłkę, mamy do kosza rzucać. Muszę obliczyć kąt rzucania piłki, kąt nachylenia, kąt trafienia, stopnie, x, y, z. Dobra, lumeny, wszystko muszę obliczyć. Uwaga, musimy idealnie trafić do kosza, to wy pierwsi. Zobaczymy, czy dacie radę, dawajcie.
Okej, to ja teraz zaczynam.
Dobra, zaczynaj.
Uwaga, uwaga. Brat podchodzi i...
Ej, hop.
Ua, nie trafił, jaki cienias!
Ej, prawie, prawie. No nie, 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 nie,
Cienias,
Daj, teraz ja chcę.
nie mogę.
nie może dorzucić, nie nadajesz się. Teraz Patrycja, teraz Patrycja.
Dobra, ja nie dałem rady.
Odejdź, odejdź.
Uwaga, no Patrycja, teraz, no. O, co jest, no bliżej podejdź, bliżej podejdź, bliżej, bliżej.
O nie!
No, uwaga, jeszcze bliżej, jeszcze bliżej, jeszcze bliżej, jeszcze bliżej.
Bo jestem taka mniejsza.
Ha, nie może dorzucić. <laughs> No a teraz moja próba, teraz moja próba.
Nie udało się.
Nauczycielu, kto jest najlepszy? O, napisał słabo Sebek. Haha, Sebek słabo, słabo. A ja teraz, uwaga, muszę kąt nachylenia 180 stopni, x, y, lewo plus 2 plus 4, 38, tysiąc, milion z 40, 40 pomnożyć przez 2, przebiegać od jednego x do drugiego. Dobra, okej, ogarnę. Uwaga, biegnę teraz. I cele, cele, cele! Uwaga! Co, celnąłem czy nie? Widzieliście to?
Trafiłeś, wow! Ej, druga trafiona.
Jo!
Jo.
Ale jestem kozak, widzicie? Jak ja przechodzę!
Trzecia.
Haha, moja piłka się zawiesiła u góry.
Wow.
Wow, tak jest.
Czekaj, wezmę ją, podam ci.
Tak jest, kąty, kąty, kąty. Nauczycielu, jakie spróbuję? Jaką mam ocenę? Jaką mam ocenę? Proszę mi napisać ocenę. Jaką mam ocenę najwyższą chcę? Jak ja to obliczyłem? Muszę liczyć więcej, muszę liczyć więcej, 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 więcej. Musimy liczyć notesy. Musimy cały czas liczyć równania i plusy, minusy. Bardzo dobrze, piątka z plusem. Nie, to jest za mało, to jest za mało. Chcę szóstkę. To jest za mało, to jest za mało. Proszę, kolejne zadanie dla mnie. Chcę więcej, kolejne rozwiązanie, kolejne równanie, kolejne, kolejne, kolejne.
Ale spokojnie, nie przesadzaj.
Chcę liczyć, chcę liczyć.
Nie, uważaj, bo ci głowa pęknie od tych obliczeń.
Bo ci głowa pęknie jeszcze, nie za dużo tej nauki.
Liczyć, liczyć, liczyć. Dobrze, specjalne zadanie dla SmileSlow. Chcę liczyć, jeszcze więcej liczyć. Chcę cały czas mnożyć, dzielić, dodawać, mnożyć, dzielić, dodawać, minusować, mnożyć, dzielić, dodawać.
Ale ty jesteś ambitny, ja nie mogę. Głowa ci rośnie, masz coraz większą, zaraz ci pęknie.
Chcę więcej, chcę więcej, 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 więcej. Zobaczymy, uwaga. Ile to jest, co?
Jo.
Milion dwa, dwa, trzy, pięć tysięcy dwieście trzydzieści pięć razy dwie, 2 miliony 353 456. To jest, jak mi głowa, co jest, mózg mi wystaje. To jest miliard 445 milionów 437 tysięcy 452. Czy zgadłem, nauczycielu, czy zgadłem? Zgadłem, zgadłem, czy nie zgadłem? Nauczycielu, czy wszystko jest okej? Proszę mi napisać, czy zgadłem, czy mam szóstkę, czy mam szóstkę? Nie wierzę. Wow, czy proszę mi napisać, czy zgadłem? Jak Patty, jak ja wyglądam? Głowa mi wystaje?
No masz taką dużą głowę, że ja nie wiem, ona chyba zaraz pęknie, eksploduje tobie.
Jaka gigantyczna głowa, patrzcie!
Wielka, pokaż
Jak ja biegnę!
Za dużo liczysz.
się tutaj, jo.
Jak, ej, stańcie koło mnie! Patrzcie, jaką ja mam głowę w porównaniu do nich! <laughs>
Malutką mamy główkę, no.
Moja głowa was zmiażdży, moja głowa jest najmądrzejsza. Bardzo dobrze napisał, SmileSlow szóstka, to jest moja ocena końcowa. A jakie mamy stypendium, ten, szybko, jak to się mówi, na końcu roku co ma się? Z tą średnią, jaką mam średnią, jakąś mam średnią, proszę mi napisać, nauczycielu, jaką mam średnią.
Świadectwo z paskiem.
Uwaga, zobaczymy, jaka mi wychodzi. Ja muszę więcej liczyć, więcej liczyć, więcej liczyć potrzebuję. Dostałem średnią 7,0, nie wierzę, jaka to jest wysoka.
Jaką ty masz głowę,
Ej, czy to jest w
Ej, co ci się
SmileSlow?
ogóle?
stało?
Co się stało?
Ja musiałam się podbudować, żeby ją zobaczyć.
<gasps> Moja głowa, co się z nią stało?
Jaka wielka! Zobacz, jak wysoko jestem.
Jaka gigantyczna! Patrycja, sięgam w ogóle?
Jaka głowa! Sebek, ty to widzisz?
<laughs> Widzicie moją głowę?
Widzę, jaka ogromna.
Ja widzę twój mózg, on ci cały czas
Ona zaraz
Jestem
wystaje, pęknie ci.
eksploduje.
najinteligentniejszy w całym świecie Minecrafta, najmądrzejszy. Patrzcie, jaką mam łepetynę, jaka wielka. Tak jest. Ja muszę liczyć, ja muszę mnożyć, ja muszę dodawać, odejmować, kąty, kąty, tak, stopnie, dodawanie, więcej zadań, więcej zadań, więcej zadań.
Jo.
Proszę, proszę, nauczycielu, więcej zadań. Jeszcze jedno równanie, jeszcze jedno równanie chcę, jeszcze jedno, proszę, nie, nie, nie kiwaj głową, że nie, ja chcę więcej. Ja chcę średnią 10-0, chcę średnio...
Ej, co się stało?
Co?
Co się stało właśnie?
Nauczyciel padł.
To nie ja, to nie ja! On chyba się przegrzał. To nie ja, to nie ja, naprawdę to ja go nie dobię.
To od twoich obliczeń.
Dajcie mi zadanie, dajcie mi zadanie, dajcie mi
Nie, nie, żadnego
Nie,
zadanie, daj mi zadanie,
zadania. Ej, oddal się ode mnie.
my nie mamy zadań.
Ja nie dam ci żadnego zadania.
zadanie, zadanie. Daj mi zadanie, rozwiązanie, chcę obniżyć, chcę obliczyć,
My nie mamy więcej zadań, już wystarczy
Zostaw mnie w spokoju.
chcę obliczyć.
Nie dam ci
tobie.
Mnożyć, mnożyć, dodawać, odejmować, mnożyć, dodawać, odejmować.
zadania.
Dajcie mi zadanie, dajcie mi zadanie.
Ej, co mu jest?
Ja nie wiem, co mu jest.
Dajcie mi zadanie, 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 zadanie.
Ja nie mam żadnych zadań, nie umiem nic wymyślić. On
Widzowie!
Uciekaj, Patty, on chce jakieś zadania.
zwariował od tej nauki normalnie.
Widzowie, widzowie, proszę napiszcie mi zadanie, którego nie rozwiążę.
A!
Chcę zadanie od was. Napiszcie mi w komentarzu pod tym filmem. Piszcie mi takie zadanie, które bym nigdy nie mógł rozwiązać, bo ja i tak wszystko rozwiążę. Ale piszcie mi komentarze. Kto da mi takie zadanie, którego nie rozwiążę, ten wygrywa. Napiszcie mi swoje najlepsze, jakie potraficie, a ja będę wam odpisywał i odpowiadam na te rozwiązania. Także piszcie komentarze teraz. Chcę rozwiązanie, chcę zadanie, chcę zadanie. Piszcie mi na dole pod tym filmem zadanie, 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 zadanie. I możecie wbić teraz na kanał do mojego brata oraz Patty. Oni też nagrywają filmiki na YouTube, sprawdzajcie ich kanały, zostawcie tam u nich subskrypcję. O, ja zaraz się przygrzeję. Pamiętajcie o subskrypcji Patty oraz Sebek. Link macie na dole, subskrybujcie ich kanały, wbijajcie tam teraz i zadanie, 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 więcej zadań, więcej zadań!